Dobra, wracamy do Was z kolejnym meczem. Artur Podsada, Paweł Nawrocki.
Artur Podsada, który jest strasznie słaby.
Artur Podsada gra z prezydentem naszym. Prawie.
Tak.
<laughs>
Gdyby był Karol, to byłby prezydent. A tak jest tylko półprezydent.
Ale średnia 140. <laughs>
Dało się lepiej.
Zobaczymy, zobaczymy. Jak ten mecz się potoczy. Tu już gramy w etapie, to już jest ćwierćfinał, tak? To już jest ćwierćfinał, czyli gramy do czterech wygranych legów.
Tak jest. Dokładnie. Ćwierćfinał gramy do 4 wygranych legów. To na pewno Artur gra? Nie podmienili go?
No nie jest źle, no co?
Nie no, tak nie jest źle, no.
No spokojnie, zaraz dorzuci, patrz, teraz dorzuci 140.
Myślisz?
Mhm.
Albo 5. No potrójne jest niby.
9-5?
Tak, chyba tak.
No, to okej, to jest okej.
Ale Paweł też potrójne dorzuca.
No ale Paweł tutaj no gra na razie doskonałego lega, 94 średnia, 104 średnia w tym momencie.
Dwie potrójne, tak. Dwie potrójne, no.
Także on tutaj będzie miał zaraz podejście na 15?
Mhm.
Na 15.
Nawet to 14, jeśli się uda. A jeśli dwa single, no to podejście na 15 na bólu będzie. No, 14 na bóla. Tak myśli, czy nie?
Ale nie, chyba nie, chyba sobie odpuści.
Chyba to rozmieni.
Tak, chyba sobie to rozmieni, bo...
Tak jest. Nasze na double 8 nie ma. Double 8 nie ma niestety.
Ale trafił tutaj triple 16.
Tak, tak.
Wow. No doskonale, doskonały leg.
A, to jest talent. A, to jest talent polskiego darta.
I teraz jaką presję nałoży Artur?
Chyba wysoko.
Nałoży dużą, nałoży bardzo dużą. Tak jest!
Niesamowitą presję nałożył Artur pod...
180! <laughs>
Tylko się zasiał Artur, ale Paweł, no...
Ale no Paweł sobie radzi z tą presją i drugą lotką kończy.
Po takim podejściu... Po takim podejściu...
Także pierwszy leg na doskonałych średnich u obu zawodników.
No, mogą być lepsze, no, nie oszukujmy się. Ale nie są złe, tak? Teraz Lego Paweł.
Dla mnie są fenomenalne. <laughs>
No powiem ci, mogło być gorzej, naprawdę. Widziałem gorsze mecze.
Setka, setka, setka. Aj,
Widziałem już gorsze mecze na telewizyjnej tarczy.
<laughs> No to na pewno.
A autor jednego meczu właśnie siedzi koło mnie.
Ale normalnie Paweł tak gra?
Tak, Paweł właśnie tak gra.
No to doskonale. Bardzo dobry zawodnik w takim razie.
Nie w każdym meczu nie jest idealny, ale w większości meczów tak gra właśnie. I jeśli ktoś ma dzisiaj konkurować z Arturem, to jest tylko on.
140 albo 100?
Stówka.
Stówka, stówka, tak jest. Ale leci, ale Paweł leci, 140.
140.
Doskonale widać, no, że się bardzo zmotywował na ten mecz.
No, powiem ci, jakiego poziomu na takie skulu nie mieli.
86, no tak, 86 średnia.
Jedynka się wkradła niestety Arturowi.
41. No teraz ma Paweł szansę odskoczyć w tym momencie.
O Jezu. Artur tylko wziął bucha i do tarczy idzie.
Sektor dorzucony, więc jeszcze nie ma ustawienia od Pawła, ale
A teraz zobaczmy.
zaraz będzie.
Artur po buchu właśnie. Wziął bucha i poszedł do tarczy.
I stówka. Ustawienia też nie będzie, ale jest cały czas tuż, tuż.
Ale Paweł.
Dosłownie jedną lotkę.
Paweł Nawrocki. 138.
Niesamowity, niesamowity poziom Pawła w tym momencie. 85 średnia. Ustawił sobie checkout dwulotkowy. Triple 20 na double 16.
Artur. Chyba stówka, co?
Artur dorzucił stówkę, tak jest.
Tak jest, stówka.
Także cały czas jest blisko. Oj, ta pierwsza lotka ucieka mocno.
Oj.
Na 19 chyba przejdzie. Na 17.
17, 7-4 do końca. Pójdzie przez 14 raczej, albo będzie starał się 54 na 20. Tak jest, 40, tak, 42.
I chyba trafia ta triple 14, tak? Doskonale, czyli co, 32 chyba będzie do końca. Nie, a nie trafia jednak.
Nie, nie trafi.
O, dziękujemy. No, sól, no. Dostaliśmy właśnie ziemniaki <laughs> do jedzenia i fajnie.
Ziemioki. Alkohol.
Jak świnie. <laughs> Dziękuję. Jeszcze pani nam tutaj cudowna przyniosła z lokalu Jawa trochę soli. Chyba przesoliłem, bo nie widziałem, ale dobra, zobaczymy. O, ale o kurczę, ale gorące. Także przepraszamy, chwilkę troszkę pomlaskamy. 66 Artur Podsada, triple 9 trafia, więc zostawia sobie, nie wiem,
39.
7 i double 16. Ajajaj, no niestety. Niestety tego Artur nie kończy.
Teraz Paweł podejście na double 5. Czy będzie to rozumiał? Myślę, że nie. Myślę, że te lotki mu na tyle dobrze chodzą, że nie będzie rozmieniał.
Aj, aj, aj. Oj, oj, oj.
Oj, fura. I teraz niestety fura, więc kolejne szanse przed Arturem. No w tym momencie, w takim meczu, na takim poziomie on musi to wykorzystać. Double 4. Tak jest! I kończy drugą lotką, double 4, mamy 1-1.
No, no, no.
Jest przełamanie Artura. Artur rozpoczyna trzeciego lega, więc wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Wyrównany mecz, bardzo dobry, na wysokim poziomie. Pozwolę sobie talarka zjeść. 140! <laughs>
Czekaj. No dobra, nieważne.
Co tam się dzieje przy stolikach obok? Jest jakaś ewidentnie wylęgarnia beki.
No bardzo. My tu gadu gadu, a Paweł też chodzi za 40.
No nie, no jest naprawdę bardzo dobry poziom. 83 teraz od Pawła. Widać, że chłopaki nakręcają siebie jeden drugiego.
125 chyba.
125 teraz Artur. No doskonałe, doskonałe granie.
Oj.
A i teraz no. Jak to powiedziałem, to wyszło. Dla jednych kochane, dla innych znienawidzone 26.
Ale jakie ładne. 137 od Pawła.
Tak, weszła ta potrójna?
Tak, tak.
Doskonale. Ja myślałem, że tutaj weszło 99.
Od bula, od bula. Ma do rywala respekt.
No i przycięło znowu.
Jest tam lotka na bula?
W tym momencie nie wiemy, co będzie.
Nie ma. Nie ma lotki na bula.
Nie ma tego bula, jest chyba 25. Chyba 25 zostanie, tak? W takim razie.
Tak jest, dokładnie. Nie, trafił!
Trafił tego bula!
Trafił tego bula.
Brawo, brawo dla Artura.
Co za farciarz!
2-1. <laughs> Co za farciarz. Artur gra naprawdę doskonały mecz. 79,5 średnia. Paweł gra równie dobrze, 78.
Oj, dwie jedynki.
I wydaje mi się, że po tym checkoucie delikatnie na chwilę przynajmniej mógł się podłamać, ale
Zapozuj do zdjęcia. Znaczy, Jogi robi zdjęcie. Zapozuj do zdjęcia.
nie. Nie robił. Zrób nam fotę! Jogi. Zrobisz nam fotkę, jak komentujemy? <laughs> Dobra.
Bo... <laughs> Jakim komentarzem? Ciekawe jakim komentarzem. A to jest 140 od Podsady.
Ależ mecz nam się trafił teraz na tarczy telewizyjnej, no.
Niesamowicie grają chłopaki.
Po raz kolejny mówię to już dzisiaj, że to jest mecz, który mógłby być finałem. Już to mówię po raz drugi albo trzeci. Ale dzisiaj naprawdę poziom jest bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo wysoki.
Naprawdę jest niesamowity poziom od obu panów.
Niestety tylko 40 teraz od Pawła. I Artur przed szansą na ustawienie się. Nie będzie tego ustawienia. Sektor, tak. Stabilny sektor 60, 230 do końca, Paweł 240. Czy się ustawi tym podejściem? Ustawia się. 85. Także teraz Artur musiałby odpowiedzieć równie dobrze.
I będzie równie dobrze.
Odpowie maksymalnie 118!
180!
<laughs> I 50 do końca. Czy ten zawodnik pokwapi się od bóla? Myślę, że nie.
Dawaj bula, dawaj bula, dawaj bula.
Myślę, że będzie ósemeczka na topa bądź osiemnastka na double 16. Co tutaj Artur lubi, bo sam nie wiem do końca. Dorzucając takie liczby może być trudno. Znowu nas coś odłączyło, teraz podłączyło. Ale spokojnie, no Paweł jest w stanie, jest na pewno w stanie to zrobić. Już pokazywał to w tym meczu, że potrafi uderzać w te triple 20 niejednokrotnie, nawet w podejściu. O i teraz Artur będzie podejście na 26.
Oj. Albo i mniej.
Albo na 21. Także słabsze teraz podejście od chłopaków. Paweł już sobie zagwarantował tą jedną potrójną 83 w tarczy. No idą na razie łeb w łeb. Po raz kolejny zresztą w tym meczu. Wydaje mi się, że w każdym legu tak naprawdę chłopaki idą łeb w łeb. Nie było chyba sytuacji, żeby ktoś odskoczył na 100-200 punktów tym bardziej.
Nie było takiej sytuacji.
Każdy leg jest tutaj naprawdę bardzo wyrównany. No Paweł, jeżeli chce wrócić do tego meczu, no musi coś dorzucić większego. 81 bądź 41.
Stówka, stówka.
Stówka była, okej, to przepraszam. Myślałem, że tam na jedynkę uciekła ta jedna lotka.
No jeśli trzeba straty odrabiać, no to musi być ten leg, no.
I Artur dorzuca. Artur dorzuca kolejną potrójną. Jest ustawiony na 159.
Tak, tak jest, tak jest.
Paweł również będzie ustawiony. Jak nisko. Ajajaj, no znowu ta lotka jedna uciekła niestety.
Niestety, no.
Ale cały czas, no i po raz kolejny to mówię, no są wyrównane liczniki. Ale Artur, podejście na 159.
5-7. Przecież nie da się tego skończyć, idioto. <laughs> Ale ustaw się na double.
<laughs> To tego nie wiedziałem.
3 na...
<laughs> Bez beki 159 się nie da skończyć? Ja pierdzielę.
Na double out się nie da.
Ale głupie.
Na master out się da.
Ale głupi ten dart jest jednak.
Paweł się ustawia na double też.
Myślałem, że na wszystko co poniżej 161 to się da. To co jest 159? Coś jeszcze jest takiego?
No nie. Kończy.
Artur podejście. A, ja tu się zagadałem, Artur kończy.
Artur kończy.
Doskonały mecz, brawa dla obydwu panów. Artur Podsada średnia 79 w zaokrągleniu 80. Paweł Nawrocki 76. Mamy tutaj taniec godowy od Artura jeszcze na sam koniec. Doskonały mecz, brawo chłopaki. Super się to oglądało, super się to komentowało.
A, panowie, panowie.
Jeszcze zostawiliśmy dla was dwa ziemniaki. 80 średnia, także bardzo dobry meczyk.